Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Garry's Mod. Dzisiaj jesteśmy w sklepie, jak widzicie, ponieważ kupujemy dzisiaj PADYANowi komputer i monitor, ponieważ narzekał. Nie wiem, gdzie tutaj w ogóle są komputery, więc kupujemy tylko monitor niestety. A komputer to się komuś ukradnie po prostu. A więc jesteśmy tutaj i szukamy no, komputerów albo monitorów. Myślę, że komputer mu wystarczy, to mamy jedzenie bez kasjerów. Nikogo tutaj. Fajna muzyczka. Mamy Back to the Books. Tutaj są książki lub komiksy, nie wiem. Jakieś fajne komiksy. Mamy Basic Coffee Gmod. Frappuccino i espresso. Co to jest? To jest Dorito. Daj. Jak wziąć Doritosy? Nie. O, ale bieda. O, panie, to są Doritosy. Dobre, dobre, dobre. Idziemy teraz do Insurance Office Stay Smart. Tutaj mamy już komputer, to było banalnie proste. Mamy ten oto tutaj komputer. No, czyli już mamy komputer. Teraz tylko trzeba znaleźć monitor. Tutaj live cam com. Co jest? Co? Co? To są buźki? Nvidia. <laughs> Wow. Co jest? O, panie. Kasy nie ma. O, komputer kolejny. Jak widzicie, mamy już komputer. Tak można wywalić. Jeszcze mam tutaj w.z.co.kof. Pac-Man! O panie, tutaj się kryku. O panie. To jest nienawidzę tego czegoś tam, gdzie się łapie te Nintoder Saugo Tri Kugar Wir Wire. O, to jest właśnie ten. I idziemy na górę teraz. Nie mamy jeszcze tutaj. Fitter. <laughs> Fit.
Pixel. Senior Mints. Pixel, Pixel Bytes. Dzień dobry. Popcorn? Czekajcie, popcorn. O panie, mam popcorn już. O, to popcorn w ogóle w tym. No zobaczcie, Doritosy. Idź. O panie! Ja tego nie sprzątam. Dobra, idziemy dalej. Food court. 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 Proszę wypuścić. Bum! Uuu, panie. Rozwałka. Cyk, normalnie. Bum! Bum, kurde, bum. Wszystko, wszystko normalnie. Cyk, normalnie. I cyk z tym. O. Zblokowało się po prostu. Bum. Tony Son's Pizza. Pokażcie pizzę. <gasps> To był Microsoft. Microsoft z... Okej. Microsoft, który ma logo Apple'a normalnie. Uuu. To się podaje pizzę, tak? I tutaj się zamawia, tam się robi, tutaj... Ja nic nie wiem, normalnie. Słuchajcie, tu muszę to zapisać. Ponieważ nie da się znaleźć normalnych drzwi nigdzie. O, normalnie nie da się. Dobra, build, o, zamknięte. Store closing. Everything must go. Właśnie, a tamte... O, nie da się tak podnieść. Tutaj też trzeba rozwałkę zrobić. I myk, normalnie. Bum! <laughs> Ale po prostu. Jedno krzesło versus 15 krzeseł i 5 stołów. Cyk, bum. Czemu to krzesło stoi? Już nie. Coś stoi? Nie, nic nie stoi, dobrze. Czy to jeszcze można zabrać? Dobra, tutaj też nic. Tutaj coś, coś, coś tu. Normalnie. Na półkę.
Dobra, dobra. Co to jest? Co? Lewitujące nowyczki, lewitujące to, lewitujące monitory, nie lewitujące krzesło. Słabo. Co? Jest! Krzesło już nie stoi. Nareszcie. To jest spaghetti pizza. Mamma mia! O tak. A, nie ma. I cyk, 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 i cyk, cyk. Da się? To się da. Cyk. Przez okno da się? Nie da się. <clears throat> Kasa da się, nie, nie. Tutaj się, tutaj coś, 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 coś. Map planning. Wow, wow. Australia. Afryka. <clears throat> Microsoft, chcę to zobaczyć. O panie, monitory. Kopii ustrojstwo. Zapisz kopię. Zapisałem. A dobra, później się kupi. We've moved to our next location. Dobra, ja tyle pokazuję. <clears throat> Hobby Kids. W ogóle czemu? Co? Co tam był? Sklep z broniami czy co? Są bronie normalnie. Też to widzieliście? Widzieliście to? Typu raptor. On przez niego zachowali bronię. No dobra, walić to. Dzień dobry, dzień dobry, tutaj da się coś podnieść? Da się, da się, da się, da się. Nie, oczywiście się nie da. A takie pieniądze? Bip, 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 bip. Nie ma w pieniędzy, biedny jesteś, co? Kurczę. Ty tutaj. To jest to samo co do... Nie, a to tutaj byliśmy, no tak. Bum, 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 bum. Ała! Puszki mówię.
Food court. Food court. Wypadł, nie chcę. Zbieraj. Ty, jak to się... Pomylił się gościu. Da się zagrać? Co to, jak to jest? To jest onio. O panie! To mi się podoba, panie. Proszę, onion. Chyba zwykle. Ale okruszuje normalnie cztery ciosy. Skąd się kurde raptory wzięły? Dobra, ja stąd uciekam. To byłoby na tyle ten odcinek. Będzie się spodobał, tak to możecie też wbić do Padiana i na inne nasze filmiki. Albo jak zrobimy 10 subskrypcji, tak jak Padian mówił, to zrobimy jakiś super duper horror. Nie wiem, po co on to powiedział. No to do zobaczenia w następnym odcinku.